Hej, dzisiaj zapraszam Was na filmik o ulubieńcach kosmetycznych 2014 roku. Tak jak w ubiegłym roku, nagrywając ten film po, nie wiem, pół roku może nagrywania w ogóle filmów, nie miałam wielu kosmetyków, o których chciałam powiedzieć. I tak naprawdę podeszłam do tego tak bardzo spontanicznie i oczywiście przemyślałam to wszystko, co powiedziałam. Tak na przykład brakowało mi kilku rzeczy. Nie wiedziałam, czy to jest też odpowiedni moment po pół roku nagrywania, kręcenia takiego filmu właśnie o ulubieńcach całego roku. Tak w tym roku przyłożyłam się bardziej do tego, ponieważ nawet rzeczy, które denkowałam, które powinnam wyrzucić teoretycznie do kosza, ja je trzymałam w zupełnie innym tam miejscu, bo wiedziałam, że będę chciała wrócić do nich. Oczywiście mówię o kosmetykach takich, które bardzo mi się sprawdziły. I chciałam jeszcze raz przemyśleć to, czy te kosmetyki nadają się do tego, aby o nich wspomnieć właśnie w takim filmie podsumowującym. I uzbierało się trochę tych kosmetyków, które naprawdę bardzo do mnie mocno przemówiły, trafiły do mnie i były bardzo dobre. I też przebrałam trochę tych kosmetyków, część już całkowicie wyrzuciłam, stwierdziłam, ok, były fajne, ale nie na tyle, żeby właśnie wspomnieć o nich w takim filmie. Znalazły się tutaj więc naprawdę takie same perełki. Stwierdziłam również, że nie będę nagrywała ulubieńców grudnia, dlatego że w ogóle po pierwsze stwierdziłam, że nie będę tych ulubieńców grudnia, jeśli nawet by takie były, nie będę ich umieszczać w takim filmie, ponieważ to, że one są ulubieńcami grudnia, czyli jednego miesiąca, nie oznacza, że są ulubieńcami całego roku, więc nie ma dla nich tutaj miejsca, za mało czasu, żeby o nich mówić. Także taki wstęp. No i co? Przejdziemy do rzeczy może. Zaczniemy od pielęgnacji. Pielęgnacja, wiadomo, jest bardzo ważna. Ja co jakiś czas ją zmieniam, lubię próbować nowe kosmetyki, nowe produkty, ja się tego nie wstydzę, mam trochę rzeczy, które ciągle czekają w kolejce, ale nie zmienia to faktu, że pielęgnacja jest bardzo ważna. Ja faktycznie kilka perełek w ubiegłym roku znalazłam i właśnie o nich chcę powiedzieć. Myślę sobie, że chyba wiecie, domyślacie się, że znajdzie się tutaj Siarkowa Moc z Barwy, czyli tonik do twarzy, o którym naprawdę trąbię już chyba za dużo nawet, bo nigdy jeszcze nikt mi nie powiedział, że słuchaj, skończ z tym tonikiem, ale domyślam się, że za dużo już o nim mówię. Zresztą jest tu kilka takich kosmetyków, o których właśnie cały czas trąbię i cały czas o nich mówię, więc chyba w przyszłym roku będę musiała zmienić produkty i w ogóle nie wiem, może znaleźć sobie jakichś innych ulubieńców. No w każdym razie ten tonik to jest niekwestionowany ulubieniec dla mnie wszechczasów, autentycznie. To jest tonik, który po prostu jest dla mnie czystą przyjemnością w momencie, kiedy go używam. Używam go w ciągu dnia i znaczy w ciągu dnia, na początku dnia przed nałożeniem makijażu i kremu i na wieczór po zmyciu makijażu. Tonik, który, tak jak już wielokrotnie powtarzałam, ma w swoim składzie alkohol, ale nie wysusza mojej twarzy i naprawdę według mnie działa przede wszystkim odświeżająco, tonizująco, jak tonik powinien, ale przy dłuższym używaniu również zauważam u siebie No, mniejsze jakieś tam pojawianie się tych wszystkich wyprysków, po prostu działa dobrze na skórę, więc ja go bardzo lubię. W dodatku zapach jest po prostu przepiękny, to jest taka pomarańcza, ja uwielbiam wszelkie jakieś tam nuty pomarańczy połączone z czymś jeszcze tam innym. Także naprawdę super sprawa, to jest tonik, który wiedziałam, że po prostu będzie w tym filmie, który już zdenkowałam swego czasu, kupiłam następny, jak widzicie tutaj już jest no, nieco ponad połowę, także naprawdę bardzo, bardzo go lubię. I tak samo ulubieńcem moim zdecydowanie właściwie już od kilku lat jest zawsze płyn do higieny intymnej Lactacyd. To jest płyn, który jest bardzo, bardzo dobry, który na co dzień jest mi po prostu potrzebny, ponieważ no, działa bardzo dobrze i ja go polecam wszystkim, jeśli ktoś no, czy ma problemy, czy nie ma problemu, po prostu jest to dobry płyn, który jest takim pewnikiem, który warto mieć u siebie w łazience, który warto co jakiś czas używać, czy na stałe używać, prowadzić do pielęgnacji, bo po prostu jest jednym z lepszych płynów, które ja spotkałam. Natomiast zdradziłam go przez chwilkę z płynem do higieny intymnej z Facelle i to był taki płyn, o którym bardzo dużo się mówiło, który też tutaj widzicie jest w tym filmie, dlatego że naprawdę bardzo dobrze się sprawdzał i w dodatku cena była niewielka, bo tak jak na przykład ten kosztuje w okolicach, no tak różnie w zależności od promocji, ale powiedzmy, że od 7 do 10 zł. Tak na przykład ten w promocji możemy dostać za 3-4 zł, co uważam, że no, robi wielką różnicę w naszym portfelu i jest też bardzo dobry. Nie używałam go tak bardzo długo, żeby powiedzieć, że jest równy temu właśnie, o którym wcześniej mówiłam, ale też go polecam, bo po prostu bardzo dobrze działa i jest też wielofunkcyjny, wszechstronny, że tak powiem, bo można go używać do mycia włosów, do mycia ciała, także jest to też takie bardzo wygodne rozwiązanie. I z pielęgnacji mam jeszcze dwa produkty, właściwie trzy, cztery. <laughs> Cztery widzę. Pierwsza to jest maseczka, która mnie zachwyciła. Maseczka z Orientany, maska to jest taka pod oczy, która ma tutaj w swoim składzie trzęsak oraz kaskarylę. Ja już o tej maseczce wspominałam w jakichś tam moich ulubieńcach, to też Wam ten film po raz ponowny podlinkuję, bo tam dokładnie mówię, co ta kaskaryla robi, ten trzęsak i tak dalej. Oczywiście to są informacje, które ja wyczytałam. W każdym razie ta maseczka naprawdę fantastycznie, po prostu fantastycznie nawilżała okolice oka. No, rewelacyjnie się wchłaniała, bo miała konsystencję taką żelowo-kremową. Tutaj jest opakowanie nieoryginalne, to jest taka odlewka, którą dostałam, całkiem spora, bo tutaj było chyba 10 czy 15 ml, także dużo. No ona, pomimo tego, że jest to maseczka, to po prostu działała cuda, autentycznie ładnie napinała, liftingowała skórę pod oczami i myślę sobie, no jeszcze tego nie zrobiłam, bo mam jakieś tam w zapasie kremy pod oczy, ale myślę sobie, że na pewno, na bank po prostu kupię pełnowymiarowy produkt, bo ta maska, no używam sporo kremów pod oczy, bo to można przyrównać do kremu pod oczy, to można używać jako krem pod oczy, nie jako maseczka tylko. No myślę sobie, że to jest jeden z lepszych produktów pod oczy, jakie używałam dotychczas, także naprawdę podbiła moje serce, bardzo dobrze działała. Oraz mam tutaj balsam Tisane.
który też jest pewnie znany już większości z nas. Jest tutaj on całkowicie pusty. Ja teraz w okresie tym takim zimowym, pomimo że ta zima nie jest jakaś taka bardzo chłodna, no teraz przyszły mrozy, ale generalnie nie jest taka najgorsza, bym powiedziała. Mam strasznie spierzchnięte usta i właśnie szukając tych kosmetyków, o których chciałabym dzisiaj powiedzieć, znalazłam również tą Tisanę, balsam do ust i przypomniałam sobie, że naprawdę ten balsam bardzo dobrze się u mnie sprawdzał i faktycznie nie doprowadzał do tego, aby te usta były spierzchnięte, więc muszę sięgnąć po raz kolejny po to opakowanie, bo teraz te wszystkie balsamy, które mam, wszystkie pomadki ochronne są ok, ale nie są wystarczające na to, że dalej mam usta spierzchnięte, niezbyt nawilżone, niedostatecznie nawilżone. Więc to jest właśnie taki balsam do ust, który fantastycznie działa, który ma tutaj wyciągi z miodu na przykład, z wosku pszczelego i różne inne składniki, które właśnie powodują wygładzenie, nawilżenie i naprawdę nie są to duże pieniądze za tą pomadkę, bo to jest w granicach tam 10 zł, więc jak na takie działanie to naprawdę jest bardzo, bardzo dobra. No i dwie ostatnie takie pielęgnacyjne typowo rzeczy, to jest krem Alantan Dermoline, ta taka niebieska tubeczka, bo jest kilka typów właśnie tych kremów, to jest krem lekki, który też bardzo, pamiętam, podbił moje serce totalnie, nie wiem, czy takie określenie jest, podbił moje serce? No, wiecie, o co chodzi. Krem, który naprawdę świetnie działał. Ja byłam, znaczy oglądałam w filmach wielokrotnie u dziewczyn recenzje na temat tego produktu, miłe słowa, mówię, okej, skuszę się. I faktycznie muszę stwierdzić, że ten krem rewelacyjnie nawilżał skórę. I to był taki, wiecie, też pewnik, który jeśli na przykład sięgnęłam po jakiś krem, czy w ogóle jakiś produkt pielęgnacyjny, który na przykład, no nie wiem, uczulił mnie, bo tak też się zdarza, albo coś tam się niedobrego właśnie przytrafiło, to ten krem był takim jakby ratunkiem na te wszystkie atopowe, alergiczne stany u mnie. On po prostu powodował, że moja skóra tak jakby była ukojona po użyciu tego kremu, także bardzo go lubiłam, szybko się wchłaniał, również nadawał się pod makijaż, także myślę, że też jeszcze po niego kiedyś sięgnę. No i ostatni produkt, który nadal jeszcze, bo te tutaj, które pokazywałam, w większości były puste, natomiast ten krem mam już trochę czasu już mam, już chyba z ponad rok go mam. Kupiłam kiedyś w TK Maxie, to jest krem pod oczy i w sumie na te takie okolice, które narażone są na takie zmarszczki typowo mimiczne, czy w ogóle na powstawanie zmarszczek, czyli do wszystkich takich miejsc, które się zmarszczą, mówiąc tak kolokwialnie. To jest krem Yoskine, który wyprodukował Dax Cosmetics i to jest krem 40+ niby. Natomiast ja go używam, a nie wiem, wiecie, pewnie wiecie, że mam skończone 30 lat i no nie sugeruję się zbytnio tym właśnie, do jakiego tam wieku dany produkt jest przeznaczony.
A on ma tutaj kwas hialuronowy, także na pewno to powoduje, że faktycznie bardzo dobrze się sprawdza, bo bardzo dobrze nawilża te okolice wokół oka. Ja tutaj akurat nie używam, ale wokół oczu bardzo dobrze te okolice nawilża. Również nadaje się pod makijaż. Ja ostatnio nawet stosowałam go na całą twarz, bo akurat nie miałam kremu. Mówię, dobrze, wypróbuję tego, może wypróbować nie wypróbuję, ale będę używała tego, bo on jest też bardzo taki lekki, bardzo szybko się wchłania i też świetnie się sprawdzał. Po prostu twarz była taka fajna, napięta. To mi się podoba właśnie, że ja widzę takie efekty tego napięcia, takiego lekkiego, takiego ala liftingu. Także to jest bardzo dobry krem, który Wam polecam. On oryginalnie kosztuje trochę, bo wydaje mi się, że te kosmetyki wcale nie są takie najtańsze, one tam minimum te 50 zł, jak nie więcej kosztują. Ja go kupiłam, tak jak mówiłam, w TK Maxie i kosztował mnie w granicach 30 tam paru złotych, więc jeszcze to nie było tragedią. Tutaj jest 30 ml i ona, tak jak słyszycie, że ponad rok już go używam, starczył mi na bardzo długo. Może nie używałam go tak regularnie, że codziennie, bo na jakiś tam czas o nim zapomniałam, ale tutaj jest 30 ml, także jak za krem pod oczy w sumie to jest dobry, dobry zakup, można faktycznie się na niego skusić. I jeszcze chciałabym Wam pokazać żel pod prysznic. Żel pod prysznic to jest akurat ten z Yves Rocher, Jardin du Monde, to jest ten taki zapach kalifornijskich migdałów, który mnie też zauroczył. Tak jak na przykład ten, to było coś niesamowitego, jeśli chodzi o zapach, jeśli chodzi o konsystencję, o to jak mył, jak pięknie pachniał później na skórze. Tak miałam też taki kawowy, który też mówiłam, o którym mówiłam w projekcie Denko, który był beznadziejny, ale trzeba przyznać tym żelom to, że mają fantastyczną kremową konsystencję. Jeśli lubicie takie konsystencje, no to polecam Wam serdecznie. A z kwestią zapachu, no to trzeba sobie tutaj dobrać. Ja, jeśli chodzi o ten produkt, byłam z niego bardzo zadowolona, bo tutaj widzicie, jest to puste. I najbardziej w tym wszystkim mnie urzekł zapach, który jest właśnie taki migdałowy, ale to nie są takie słodkie, duszące migdały, tylko to jest taki jakby olejek tego, olejek migdałowy, który używamy na przykład do ciast. To jest po prostu coś niesamowitego. To jest po prostu bajka, jeden z takich lepszych zapachów, które zdarzyło mi się używać i czuć. No i tutaj mam trochę produktów kolorowych do makijażu, więc ten film prawdopodobnie będzie trochę długawy. Najpierw zaczniemy od akcesoriów, bo bez nich czasami powstanie makijażu jest niemożliwe. Mam tu dwa pędzelki, które są po prostu świetne. Ja nie mam zbyt wiele pędzelków tak naprawdę, Wam powiem, do makijażu, ale więc może moja opinia nie jest taka... No, nie używałam wielu, więc nie mogę powiedzieć, że to są najlepsze pędzle, które używałam, ale nie ukrywam, że te pędzle naprawdę ułatwiają wiele w kwestii robienia makijażu. I pierwszy z nich to jest Hakuro H77. Zauważyłam, że tu już pomału te napisy mi się ścierają, tak długo już go mam. I to jest taki pędzelek, którym ja rozcieram cienie, szczególnie tutaj właśnie przy załamaniu oka. Bardzo dobry, bardzo fajnie, nie kłuje i świetnie robi właśnie to, co ma robić, czyli rozcierać cienie. Oraz pędzelek z Maestro 409 10 410, którym sobie tutaj właśnie tą kreskę pod okiem rozcieram tak, żeby nie była taka nachalna, taka zbyt oczywista, właśnie zbyt mocna, bo nie zawsze to ładnie wygląda. No i mam Beauty Blender. Beauty Blender, który jest w tej chwili właśnie wyczyszczony, więc jest troszeczkę duży, bo normalnie to chyba tak z połowy jest mniejszy, jak jest suchy, który jest po prostu świetny. Ja go mam kilka miesięcy, wiem, że one kosztują dosyć dużo. Przechodzimy do dalszej części filmu, pomimo tego, że zgrywając filmy na komputer zorientowałam się, że ta część filmu z kosmetykami kolorowymi niestety się nie nagrała albo nie wiem, gdzieś się wykasowała, więc tak się akurat składa, że bluzka, którą miałam, jest już w praniu, założyłam sobie inną, nieważne, światło się pewnie też zmieniło, dogramy tą resztę, więc mam nadzieję, że to nie jest dla Was jakiś tam problem, to jest tak zwana złośliwość rzeczy martwych. Więc mówiłam o Beauty Blenderze. Beauty Blender sprawdza mi się bardzo, bardzo dobrze. Okazyjna to była cena i zdecydowanie powiem Wam, że przy użyciu Beauty Blendera podkłady po prostu wyglądają inaczej i to jest takie akcesorium, które tak naprawdę, bez którego oczywiście jak najbardziej można zrobić makijaż i on dobrze wygląda. Natomiast czasami jest tak, że podkład wygląda po prostu zupełnie inaczej przy użyciu właśnie tej gąbeczki. Czasami wygląda też inaczej przy użyciu pędzli i właśnie to jest coś fenomenalnego, że przy użyciu tej gąbki po prostu makijaż wygląda czasami lepiej, czasami gorzej, ale zupełnie inaczej. I też zauważyłam, że on nie do wszystkich podkładów jakby się sprawdza. Nie zawsze ten efekt jest tak dobry przy użyciu gąbeczki. To naprawdę trzeba wyczuć i sobie sprawdzić na sobie. Na przykład przy podkładzie, o którym za chwilkę Wam wspomnę, Revlon Color Stay, kompletnie nie jest to fajne, przede wszystkim dla gąbeczki, dlatego że tutaj zauważyłam, że ona mi się tak jakby no nie chcę do końca doczyścić. Tutaj w środku jakąś taką mam wyczuwalną gulkę po użyciu tego podkładu, ponieważ ten podkład jest po prostu ciężki i pomimo tego, że właśnie o nim dzisiaj też mówię, co jest też szokiem pewnie dla wielu z Was, bo wiecie o tym, że mi jest bardzo ciężko znaleźć podkład, który byłby dla mnie idealny, chyba taki jeszcze takiego chyba nie spotkałam idealnego podkładu, cały czas szukam, ale ten podkład jest faktycznie rewelacyjny i pomimo tego właśnie, że mówię o nim, że jest świetny, to też nie jest idealny, dlatego że jest po prostu ciężki i ta gąbka jakby no też to tutaj wyczuła, że nie do końca chce z tym podkładem tutaj współgrać. Ale tak, powiem Wam, że ten podkład na pewno wielokrotnie jakby uratował wygląd mojej twarzy, ponieważ na jakieś takie wyjścia, Wtedy, kiedy naprawdę chcę, żeby twarz wyglądała tak nieskazitelnie, żeby były przykryte jakieś wypryski, czy po prostu, żeby wyglądała ładnie, to ten podkład sprawdza się rewelacyjnie, ale przy dłuższym stosowaniu, przy na przykład kiedy używałam tydzień czy tam 10 dni z rzędu, no to widzę, że moja skóra zaczyna pomalutku jakieś tam wypryski się na niej pojawiać, że zaczyna po prostu reagować źle. I to jest właśnie minus tego podkładu, ale nie zmienia to faktu, że na jakieś takie wyjścia to jest taki pewnik, który ja stosuję, który naprawdę bardzo, bardzo lubię. Ja mam w kolorze 180 i mój jest do skóry suchej i normalnej, czyli nie ten taki standardowy, który większość używa do tłustej i mieszanej, ale właśnie ten taki do suchej i normalnej, który mam wrażenie ma troszeczkę też inną konsystencję. No, jestem pewna, że ma inną konsystencję, ale też i krycie ma dobre. Przy użyciu palcami czy pędzlem sprawdza się po prostu fantastycznie. Dwa pudry również mam tutaj, pudry wykańczające makijaż. Pierwszy z nich to jest Manhattan w odcieniu beż dwójeczka. To był puder sypki i ta sypkość mnie tutaj po prostu doprowadzała do szału, ponieważ właśnie pudry sypkie mają to do siebie, że ten pył unosi się wszędzie w koło w powietrzu. No i to jest to, czego ja nie lubiłam, to jest jedyna rzecz, której nie lubiłam właśnie w tym podkładzie, a pozostałe no, są po prostu fenomenem. Naprawdę świetny puder, który niesamowicie dobrze utrzymywał makijaż, który bardzo dobrze matowił, który był po prostu fantastyczny, więc po taką wersję w pudrze w kamieniu, znaczy pudrze w kamieniu, pudru w kamieniu, na pewno sięgnę jeszcze i zobaczę, jak ta forma się będzie u mnie na twarzy sprawdzała. Natomiast już taki kompaktowy puder z Vipery w odcieniu 505 po prostu pokochałam. Wielokrotnie o nim również wspominałam i naprawdę bardzo, bardzo dobrze się sprawdzał. Również utrzymywał się dobrze na twarzy, naprawdę fajny, taki chyba niedoceniony kosmetyk, niedoceniona może firma, bo o niej się bardzo mało mówi, a naprawdę zasługuje na swoje 5 minut, bo naprawdę bardzo ładnie wygląda na twarzy, także to jest puder, na którym też rozpływałam się wielokrotnie, też był moim ulubieńcem i tak dalej, i tak dalej. No i rzecz, o której na pewno muszę po prostu wspomnieć i jak Wam pokażę pewnie opakowanie, to jesteście może nawet w stanie zgadnąć, jaki to jest numer, bo tak często o nim mówiłam, to jest po prostu do znudzenia. Wam będę musiała w przyszłym roku coś poszukać nowego, o czym będę mogła Wam powiedzieć, ale jeśli chodzi o róż, tak naprawdę to niezmiennie jest to 54 Rose Frisson z Bourjois. Świetny, po prostu świetny róż, który ja uwielbiam. Nie szukam nawet, wiecie, innego różu tak naprawdę, bo jestem z niego tak w pełni zadowolona, że nie potrzeba mi nic więcej. Zużycie tutaj jest naprawdę minimalne, co mnie cieszy. W sumie ja lubię zużywać kosmetyki, ale cieszy mnie to, bo po prostu uwielbiam ten róż. Pomimo że miałam jakieś tam kilka innych, które dostałam, skądś tam się u mnie wzięły, to niezmiennie wracam do tego i to jest chyba taka cecha charakterystyczna moja, że ten róż jest moim takim faworytem od naprawdę długiego czasu.
To jest pierwsza pomadka w kolorze czerwonym, która u mnie znalazła się w posiadaniu. Powiem Wam, że to dzięki Wam tak naprawdę zaczęłam jej używać i dzięki Wam przekonałam się do takich mocniejszych kolorów na ustach, ponieważ nigdy nie byłam przekonana, nigdy nie widziałam się w takim kolorze, zawsze się wstydziłam, że zbyt wiele, znaczy za bardzo po prostu te usta mi widać. No a poprzez to, że tej pomadki użyłam, ja już Wam powiem kolor, może 121 Golden Rose, to jest 2000 taka seria, nawet nie sprawdzałam, czy ona jest dostępna. Dzięki temu, że tej pomadki użyłam, to naprawdę w tej chwili jakby stałam się bardziej odważna pod kątem eksperymentowania z kolorami na ustach i za to Wam serdecznie dziękuję, bo tak jak mówiłam, jest to Wasza zasługa. Pomadka, której cyklicznie używam do filmów, właśnie do kręcenia filmów. Nie odważyłam się jeszcze w niej wyjść nigdzie do miasta, na zewnątrz. Zresztą ja nie za bardzo lubię takie odważne kolory, kiedy gdzieś wychodzę, z prostej przyczyny, że najczęściej coś tam się z tym dzieje, albo mi się nagle chce jeść, <laughs> albo gdzieś się rozmarzę, albo no po prostu nie lubię, nie czuję się komfortowo. Czas na ostatnie kosmetyki, tym razem do paznokci. Pierwszy z nich to będzie odżywka Eveline 8 w 1. Odżywka kontrowersyjna, o niej się wiele mówiło w superlatywach i w negatywach niestety, ze względu na to, że ma w swojej zawartości tutaj formaldehyd, który może działać naprawdę bardzo złe rzeczy, więc warto się zapoznać z informacjami, jakie w internecie możecie sobie tam przeczytać, czy zobaczyć, nawet w filmach też zauważyłam o formaldehydzie, który może tą niestety płytkę paznokcia uszkodzić, ale nie zmienia to faktu, że właśnie ten formaldehyd, między innymi według mnie to jest główny ten składnik, który odżywia nam paznokcie. Ten składnik powoduje, że paznokcie naprawdę odzyskują rewelacyjny stan, kondycję. Przekonałam się o tym wielokrotnie, ale już najbardziej przekonałam się, kiedy miałam remont, kiedy miałam tym bardzo, bardzo dużo sprzątania i w jednym mieszkaniu, i w drugim mieszkaniu. To były naprawdę takie, wiecie, warunki po prostu tragiczne do sprzątania. To nie było takie cotygodniowe, czy tam wielkie sprzątanie, czy nawet przedświąteczne. I to było takie sprzątanie naprawdę bardzo wykańczające, powodujące, że te dłonie moje, no i w ogóle stan mojej nawet cery, bo to wszystko gdzieś tam te pyłki się unosiły w powietrzu, to wyglądało to wszystko dramatycznie i moje paznokcie po prostu płakały, prosiły o pomoc, tak mówiąc tutaj bardziej obrazowo. No i faktycznie ta odżywka mi bardzo, bardzo pomogła. W tej chwili stan moich paznokci też jakiś taki jest niezadowalający i muszę chyba sięgnąć po nią po raz kolejny, bo ta już jest pusta od dawien dawna i jest naprawdę świetna. I ostatnie lakiery to będą lakiery z firmy Wet n Wild, które też o nich wielokrotnie mówiłam. To jest seria Megalast. One nie są dostępne w Polsce. Za dużo o nich nie będę mówić, bo to też może potem spowodować, że będziecie się złościć, że mówię o czymś, czego nie można dostać w Polsce.
Ale jeśli na przykład będziecie mieli dostęp, ja muszę sprawdzić sobie jeszcze na jakichś tam stronach internetowych, czy one są dostępne, czy można je kupić. Są po prostu rewelacyjne, mają fajne szczoteczki, pięknie malują, nie są aż takie bardzo drogie i no, rewelacyjnie wyglądają i fajnie długo się utrzymują. Także to są wszystkie kosmetyki. Wiem, że ten film jest bardzo długi, ale no zrozumcie to, że to jest cały rok i ja naprawdę wyłuskałam takie najbardziej, najlepsze, po prostu najfajniejsze kosmetyki, których ja używałam, o których chciałam Wam powiedzieć, na które warto naprawdę zwrócić uwagę, jeśli któreś z nich Wam właśnie się spodobały i przypadły do gustu, bo może też mieliście kiedyś, to dajcie mi znać, bardzo chętnie o tym poczytam w Waszych komentarzach. Dziękuję Wam serdecznie za ten piękny rok 2014. Mam nadzieję, że 2015 będzie równie przyjemny, że również znajdziemy wspólnie może nawet, bo jeśli napiszecie w komentarzu, jakie były Wasze typy, to ja chętnie po te kosmetyki sięgnę i wypróbuję na sobie, a czemu nie? Więc no, mam nadzieję, że 2015 rok będzie równie owocny i oczywiście widzimy się w tym roku następnym. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie i pozdrawiam. Pa, pa!